Krok po kroku połączymy falownik Deye z czystym HomeAssistant, takim jaki macie, tuż po jego pierwszym uruchomieniu. Omówię przynajmniej dwa sposoby na taką integrację. Pierwsza z użyciem Solarmana i to jest ta prostsza wersja, a drugą zbudujemy z użyciem ESP32. Przy czym w tym materiale omówimy sobie integrację z użyciem Solarmana, a integrację z użyciem ESP32 zrealizuję w jednym z kolejnych materiałów. Pytania w tych tematach dostaję cyklicznie w komentarzach i w mailach, więc uznałem, że być może jest sens, abym jednak zrobił takie materiały, mimo że znajdziecie już informacje na ten temat w internecie. Poza samym pokazaniem tych integracji chciałbym też porozmawiać o ich wadach i zaletach, ale od razu uprzedzam, że prawdopodobnie dojdziemy wspólnie do wniosku, że dobrze by było włożyć trochę więcej wysiłku i zbudować sobie integrację w oparciu o ESP32. Jednak jeśli nigdy wcześniej nie bawiłeś się tego typu rzeczami, to zacznij od tej najprostszej, którą będę dziś omawiał z użyciem Solarmana. Być może ona Tobie wystarczy mimo jej wad, które posiada. Do integracji z Solarmanem nie potrzebujesz nic więcej niż falownika z podpiętym do Wi-Fi dataloggerem oraz oczywiście serwera HomeAssistant. Jak się już zalogujesz do tego HomeAssistant pierwszy raz, to zobaczysz mniej więcej taki ekran, na którym no niewiele się dzieje. To sobie można tutaj pokonfigurować na milion różnych sposobów, tego nie będziemy omawiać. Nas interesuje, co trzeba zainstalować i jak to skonfigurować, aby można korzystać z tej integracji z Solarmanem i zarządzać falownikiem. Przede wszystkim, żeby móc zainstalować integrację z Solarmanem, potrzebujesz HACS-a. HACS to jest skrót od Home Assistant Community Store i to jest taki sklep, powiedzmy, w którym możesz pobrać różnego rodzaju narzędzia, które nie są oficjalnie dostępne w sklepie HomeAssistant, tym, który on ma w siebie wbudowany. No i żeby zainstalować tego HACS-a, to sobie znajdziemy jakąś informację, jak to zrobić i wpiszemy sobie w Google'a HCS install. I on powinien nam zaproponować główną stronę HACS-a, na której zobaczycie no, taką prostą instrukcję. I tutaj jest ważna uwaga, ja zakładam, że w większości, ale mam nadzieję, że wszyscy macie zainstalowanego tego Home Assistanta w oparciu o ich system operacyjny, czyli ten Home Assistant Operating System, bo to jest jedna z najbardziej polecanych aktualnie metod instalacji, która zapewnia Wam jako użytkownikom bezproblemowe użytkowanie HomeAssistant. Jeśli więc Twój HomeAssistant nie jest tak zainstalowany, to spróbuj to zmienić, bo jak nie tutaj, to gdzieś indziej będziesz mieć z tego tytułu trudności. Wracając już do samej instalacji HACS-a, to my musimy po prostu postępować zgodnie z tą instrukcją i w pierwszej kolejności dodajemy do repozytoriów HomeAssistant repozytorium z właśnie tym HACS-em.
I można to zrobić po prostu klikając tutaj na ten link. My sobie na niego klikniemy i on tu domyślnie będzie stosował taki adres i będzie chciał, żeby to był wasz adres dla waszej instalacji i myślę, że w większości przypadków wy pod takim adresem możecie się łączyć. No ja tak kolorowo nie mam, bo mam testową instancję, więc ja muszę sobie po prostu skopiować adres IP, wkleić tutaj, jeszcze usunąć to, co niepotrzebne, zapisać i teraz po prostu klikam Open Link. I w momencie, jak kliknąłem, on mnie przeniósł właśnie do tego HomeAssistant, otworzył tą stronę i on próbuje dodać do repozytoriów właśnie tego hacksa. Klikamy dodaj. No i gdy już go doda, to musimy dalej postępować tu zgodnie z tą instrukcją, bo to tak naprawdę jest instalator, który będzie tam instalował paczki pod spodem. No i jak widzimy, trzeba nacisnąć tutaj przycisk install w pierwszej kolejności, no więc klikamy. A w międzyczasie przypominam o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. Pamiętajcie, kanał, który się nie rozwija, kanał ten umiera, a żeby się rozwijać, właśnie te rzeczy są potrzebne wszystkim kanałom na YouTube. Za chwilę powinien się zainstalować, ja już tego nie będę. O. I mamy tutaj ten instalator tego Haxa i zgodnie z instrukcją mamy go wystartować, więc uruchamiamy i patrzymy, jakie tutaj mamy logi, tak? Bo tutaj każe też przejrzeć logi. No i ok, widzę, że zakończył tą instalację, tutaj macie i każe zrestartować HomeAssistant przed konfiguracją już samych integracji. Ok, więc przejdziemy sobie tutaj w narzędzia deweloperskie i uruchomimy to ponownie. Ok, mój HomeAssistant się zrestartował, więc ja mogę teraz przejść już bezpośrednio do integracji, bo jak zobaczycie, to tamten add-on, on jest wyłączony. O, tutaj. On jest wyłączony, on już nie jest potrzebny. To jest tak naprawdę instalator i nie ma tutaj żadnego problemu, to tak ma być, on ma być wyłączony. My teraz będziemy tą integrację budować z użyciem innych narzędzi. I wchodzimy w urządzenia oraz usługi, tutaj z ustawień to wybieramy. I musimy dodać integrację. I tutaj właśnie wybieramy sobie Haxa. Teraz możemy dodać tą integrację Haxa. OK. Musicie potwierdzić kilka rzeczy. Generalnie, że umiecie to obsługiwać. Myślę, że wszyscy potwierdzą, nawet jak nie potrafią, ale od czegoś trzeba zacząć, żeby się nauczyć, nie?
I wyskoczy nam taki pop-up, w którym będziemy uwierzytelniać tą naszą instalację kontem na GitHubie. Będzie nam potrzebny ten kod. Przechodzicie sobie na tą stronę. Można w nowej karcie po prostu otworzyć. No i tak, jeżeli ktoś nie ma konta, no to musi je utworzyć. Trzeba wypełnić po prostu dane, jakieś tam username, pasło, e-mail, pasło, hasło oczywiście, ale jest password, więc się pomerdało. Hasło, tak, e-mail i te wszystkie rzeczy. No i co? No tak jak na każdej innej stronie, no po prostu to jest darmowe, więc nic tu Wam się nie stanie, żadna krzywda. A jak ktoś ma konto, no to się po prostu musi zalogować, tak? I korzystacie z tego konta, klikacie Continue i przepisujecie ten kod, który był tutaj. Prawdopodobnie da się go po prostu skopiować i wkleić. O. I klikamy Continue. I autoryzujemy ten zielony guziczek, tak, Authorize Hacks. OK. I to już jest za nami. Tu jak wrócimy, patrzcie, utworzono, konfiguracja się powiodła i ta integracja jest taką nadrzędną integracją, z której korzystacie do tych integracji, które są dostępne za pośrednictwem Haxa. I poza samym faktem, że ta integracja się zainstalowała i ona jest dostępna, macie jakąś tam jej konfigurację, to w menu macie już odnośnik do właśnie Haxa. Jak sobie na niego klikniecie, to tutaj macie no, taki community store, tak, w którym możecie różne paczki, dashboardy, no całą masę rzeczy, których nie ma w oficjalnym repozytorium HomeAssistant, możecie stąd pobrać, zainstalować i ich używać. Polityka tutaj jest społeczności bardziej otwarta niż ta restrykcyjna w HomeAssistant, dlatego jest tu więcej różnego rodzaju integracji. A my szukamy integracji z Solarmanem, więc po prostu jak w każdej wyszukiwarce wpisujemy sobie Solarman. OK. I jak widzicie, mamy dwie przynajmniej, tak? Jedna i druga. I część osób instaluje jeszcze tą. Sytuacja wygląda tak, że ta była pierwsza, a na jej podstawie została zbudowana ta, Solarman. I na dzień dzisiejszy my wybieramy tą, która ma po prostu napisane Solarman. Robimy tak dlatego, że ma więcej opcji i jest cały czas rozwijana, co możecie zobaczyć tutaj, że w zeszłym miesiącu była jakaś aktualizacja, a tu ostatnio 9 miesięcy temu. Chcemy to, co jest cały czas rozwijane, a nie ten projekt, który no troszeczkę umiera. Klikamy sobie więc na to I tu już jest prosta sprawa, klikamy po prostu pobierz. Nie musicie tutaj już nic zaznaczać, bierzecie tą wersję, która jest domyślna, chyba że wiecie, co robicie, nie wiem, macie jakiś błąd w nowszej wersji, no to możecie sobie przeinstalować na jakąś starszą, ale domyślnie nie potrzebujecie żadnej innej wersji. Klikacie po prostu pobierz. I ona się już pobrała. Jak zobaczycie, będziemy oczekiwali tego, żeby zrobić restart. Klikamy, Home Assistant się zrestartuje. Dobra, mój Home Assistant już wraca do żywych i my teraz z powrotem przechodzimy w urządzenia oraz usługi. I w tym ekranie już klikamy sobie opcję Dodaj integrację. I wyszukujemy tym razem Solarman. Patrzcie, już ją mamy zainstalowaną, możemy z niej skorzystać. Jest to niestandardowa integracja dostarczana przez Haxa. Klikamy na nią i odpali się kreator konfiguracji. I to, co jest ważne, zobaczcie, że jeżeli działacie w tej samej sieci, to nic praktycznie nie musicie tutaj ustawiać. On powinien znaleźć ten wasz data logger samodzielnie i sam wypełnić te wszystkie informacje tutaj. Wy nic nie powinniście musieć tutaj ustawiać, jeżeli wszystko jest ok. No ale sieci są różne, więc no trochę omówimy, jak to skonfigurować w razie czego ręcznie. Zacznijmy od nazwy urządzenia. Możecie sobie to nazwać dosłownie dowolnie. Możecie nazwać po prostu na przykład Deye, ale pamiętajcie, że ta nazwa jest zawsze na początku każdej nazwy encji i dobrze, żeby była dość krótka, ale jednocześnie, żebyście też nie mieli wątpliwości, o co chodzi. W przyszłości, jeżeli Wam się pojawią jakieś inne encje, żeby one się nie dublowały. Więc ona zawsze jest dodawana na początku każdej encji. Musicie coś tutaj ustawić, ustawcie coś sensownego. Jak macie jeden falownik, no to jak nazwiecie sobie Deye, no to wiadomo będzie, o co chodzi, nie? W kolejnym polu mamy numer seryjny, przy czym chodzi tutaj o numer seryjny data loggera, tego, co macie podłączonego z antenką na dole i powinniście go znaleźć koło QR kodu i hasła, które no, były prawdopodobnie potrzebne, żeby się w ogóle podpiąć do Deye Cloud czy Solarmana, jak zestawialiście pierwsze połączenie z tymi aplikacjami. No i dalej idąc mamy adres IP. Adres IP, jak nie znalazł sam, to Wy musicie znaleźć albo na swoim routerze, albo jakimś IP skanerem, no albo z jakiegoś powodu go znacie, ale tak jak mówię, podkreślam to jeszcze raz, w większości przypadków ten adres tu się powinien znaleźć. Jeżeli się nie znajduje, to potencjalnie macie coś zablokowane i i tak się nie połączycie, albo jesteście w ogóle w innej sieci, to znaczy podpięliście na przykład ten swój Logger do zupełnie innego routera Wi-Fi, bo macie na przykład dwa w domu. Port, jeżeli nic nie zmienialiście, to będzie 889 i profil w większości przypadków będziecie mogli zostawić na auto. Jeżeli profil na auto nie będzie działał, no to musicie coś tu już wybrać z tej listy. Jak widzicie, to też jest informacja, że to nie jest tylko do Deye, ale generalnie jeżeli chodzi o Deye, to tak, jak macie trójfazowy, hybrydowy, to bierzecie tego Deye P3. Jak macie Deye jakiś stringowy z tym logerem, czyli taki podłączony po prostu on-gridowy do sieci, bez hybrydy, bez magazynu, no to Deye string. Jak macie mikroinwertery, to Deye mikro. Jak macie hybrydę jednofazową, to jest ta Deye hybrid po prostu. Ale w większości przypadków powinno Wam wystarczyć auto. Jeżeli tu znalazł to wszystko sam, to na auto też będzie ok. On sam powinien znaleźć te wszystkie parametry na podstawie po prostu waszego falownika. I jak już to wszystko jest wypełnione, to klikacie zatwierdź. I on teraz buduje sobie te wszystkie encje i robi tą integrację. O, jak widzicie, w tym momencie udało się ją zbudować. Tu możecie sobie wybrać tam dla obszarów już zarządzania w HomeAssistant. Możecie sobie wybrać obszar, ale nie trzeba. No ale załóżmy, że no nie wiem, nie ma nic tu sensownego, no to nie wybieram żadnego. Ale generalnie jak chcecie agregować urządzenia, to sobie możecie wybrać obszar. To nie jest opcja związana z samą integracją, to jest po prostu element HomeAssistant, on tak sobie agreguje te wszystkie integracje, że możecie je poprzypisywać do różnych pomieszczeń. I klikamy po prostu zakończ. I w tym momencie my już tą integrację, zobaczcie, mamy. Ale zanim sobie klikniemy tutaj zobaczyć, czy to faktycznie działa, to dwa słowa o największych wadach tej integracji. Pierwszą jest to, że według mnie ona jest niestabilna. Nie udało mi się nigdy znaleźć dokładnego powodu tych niestabilności, natomiast jest tak, że ona potrafi czasami na 5 minut przestać odpowiadać. Nie jesteście w stanie pobrać żadnych danych i wysłać. Swoją drogą to samo się dzieje z chmurą, z Deye Cloud. On ma dokładnie tak samo, że czasami nie można odczytać danych ani zapisać tam, jakbyście chcieli ustawiać parametry waszego inwertera. Nie wiem, czemu tak jest. Próbowałem kiedyś ustalić, co tam się może dziać. Myślałem kiedyś, że to właśnie przez połączenie z chmurą i one ze sobą konkurują wzajemnie, no ale odpiąłem się od chmury całkowicie i też to nie rozwiązywało problemu, także To chyba jest bardziej złożone i nie znam rozwiązania tego problemu, po prostu trzeba się z tym liczyć. Ale myślę też, że wielu osobom może to nie przeszkadzać, one mogą nawet tego nie zauważać, bo no, kto spędza życie patrząc na ten falownik i czy tam w każdym momencie może kliknąć. Ale nawet jak budujecie na przykład w HomeAssistant wykresy z waszego zużycia, to zobaczycie takie dziury, bo on po prostu czasami nie odpowiada i HomeAssistant nie ma skąd wziąć danych, tak? Z produkcji, zużycia, czy tam, nie wiem, jakichś parametrów baterii. Będą dziury po prostu w tych wykresach. Drugą zaś wadą jest to, że nie da się tutaj zrobić czegoś takiego, że jeżeli stracicie komunikację z tą integracją, bo na przykład padnie wasz serwer HomeAssistant, to żeby falownik wrócił do jakichś nastaw domyślnych. On zawsze zostanie przy takiej integracji z Solarmanem, on zawsze zostanie na tych nastawach, które są ostatnimi zapisanymi w jego pamięci. I nie ma tu sposobu, no nie wymyślicie nic, musielibyście jakieś zewnętrzne jeszcze sterowanie zrobić, które będzie sprawdzało, czy HomeAssistant działa i wtedy dopiero jak nie działa tak, to będzie nadpisywał do jakichś domyślnych ustawień, no ale to jest bez sensu. Ale to, jak duży to będzie problem, w głównej mierze zależy od tego, co wy właściwie robicie z tą integracją i być może część po prostu nie obchodzi to, nawet jak padnie, to się tam nic wielkiego nie wydarzy, ale jak ktoś na przykład zaczyna handlować tą energią tak naprawdę i robi to na podstawie wielu różnych warunków, no to może się trochę zdziwić, tak, jak HomeAssistant przestanie działać, a on będzie na jakichś tam zadeklarowanych nastawach dalej kontynuował przez kilka godzin działanie. Jednak mimo tych wad, to pamiętajcie, że jest to najprostsza integracja, to jest raptem kilka kliknięć i warto jest jej użyć, żeby zacząć, żeby spróbować, bo prościej już nie będzie, nie? A jak się Wam spodoba i będziecie chcieli coś więcej wycisnąć, będziecie chcieli, żeby to było bardziej stabilne, to wtedy najwyżej zrobicie to lepiej. Ale warto zacząć od czegoś prostego, tak ja przynajmniej uważam. No i jak już mamy skonfigurowane to nasze urządzenie, tak, to możemy sobie tutaj kliknąć na po prostu urządzenie i zobaczyć, że mamy parametry różne, one się wyświetlają. Tu mamy jakiś dziennik, tak, gdzie możecie zobaczyć, co się zmieniło ostatnio. No i jak chodzi o baterię, zobaczcie, na przykład mam 100% aktualnie, tu mam jakąś tam, nie wiem, jakieś obciążenia na fazach, to wszystko tu jest zapisane. No i co najważniejsze, jeszcze macie konfigurację. W tej integracji, którą pokazałem, pamiętajcie, w tej najnowszej, po prostu Solarman bez żadnych dodatkowych tam informacji, macie możliwość sterowania parametrami pracy waszego falownika. Wiem, że nie w każdej jest to możliwe i ludzie mają z tym później problem, że zainstalowali coś innego i twierdzą, że to nie działa wszystko, co pokazywałem, bo oni nie mogą tym sterować. To jest właśnie spowodowane przez to, że nie używacie tej najnowszej integracji Solarmana.